dziesiątego maja w Czerwionce Leszczynach gościło ponad czterdziestu pracowników punktów informacji turystycznej oraz osób związanych z promocją województwa śląskiego. Przewodnicy turystyczni zwiedzili zabytkowe osiedle Familoków. Z historią i walorami architektonicznymi budynków zapoznała gości Anna Gudzik, nauczyciel historii z zespołu szkół numer trzy. Familoki zrobiły ogromne wrażenie na zwiedzających.
Bardzo fajnie. Rzeczywiście widać, że wszystkie, wszystkie te familoki są od siebie się różnią, a fajnie zagospodarowany, zagospodarowany teren.
Turyści przyznawali, że nie tak różnorodnej zabudowy się spodziewali. Niemało zainteresowania wzbudziła także choćby klatka z kanarkami hodowanymi przez jednego z mieszkańców Familoka.
Bo one są tak słodkie i tak różnorodne jak te familoki. No, jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni, bo spodziewaliśmy się jednakowej zabudowy, a tu nagle każdy budynek inny i rzeczywiście jest urzekające to.
Grupa miała także okazję sprawdzić, jak dobrze ponad stuletnią zabudowę wpisuje się nowoczesny kompleks boisk Orlik, który przyczynia się do ożywienia tej części miasta. Czerwionka może być dumna z takiego miejsca, mówili turyści, zapewniając, że są pod wrażeniem czerwonych budynków.
Nie tylko same budynki, ale otoczenie, te ogródki. No i co ważne, do tego dołączyć jeszcze ta godka śląsko, bo ona jest tak charakterystyczna, że teraz wszyscy by chcieli godać po śląsku. Ja nie wiem, czy to jeszcze umia, ale też by chciał, także te familoki jak najbardziej super i cała Czerwionka.
Nie na Familokach jednak skończyło się zwiedzanie. Miasto ma bowiem wiele innych atrakcji, tak jak Izba Tradycji w Kopalni Dębieńsko, która zachowuje pamiątki po dawnym zakładzie. I choć wizyta przewodników trwa bardzo krótko, bo zaledwie dwie godziny, to jednak wszystkim bardzo przypadła do gustu. Czerwionka może stać się więc hitem turystycznym.
Ja jestem pod ogromnym wrażeniem zarówno jednego, jak i drugiego obiektu i zdecydowanie myślę, że warto je polecać.
Jak zapewniali informatorzy, Czerwionka z zabytkowym osiedlem na tle innych atrakcyjnych miast wypadła nadzwyczaj dobrze i warto ją promować. szesnastego maja w hali sportowej zespołu szkół odbyły się mistrzostwa w piłce nożnej pod nazwą Nasze Euro Przedszkolaków. Za piłką biegali mali piłkarze z różnych krajów. To przedszkolaki z przedszkoli z całej gminy.
Przedszkola losowały kraje, rozgrywały rozgrywki wewnętrzne, no i finaliści zjawili się dzisiaj na sali. Także są duże emocje.
W mini Euro wzięło udział dziewięć drużyn, między innymi Polska, Anglia, Niemcy, Austria. Wszystkie zespoły były doskonale przygotowane do rywalizacji na boisku, a to dzięki odpowiednim treningom.
Graliśmy w przedszkolu, robiliśmy, robiliśmy zawody, grupy poszczególne grały między sobą, no i tak wyłoniliśmy tych najlepszych.
Trenowaliśmy długo, moje przedszkole naprawdę trenowało, korzystaliśmy z pomocy pana konserwatora, jedynego mężczyzny w placówce. No myślę, że będzie jakiś skutek.
Mieliśmy profesjonalnego trenera, to jest jeden z dziadków naszej, naszej wychowanki. No i staraliśmy się bardzo i dzisiaj się staramy, żeby jednak Polska wygrała, żeby podnieść morale wszystkich polskich piłkarzy.
Rzeczywiście maluchy biegały zawzięcie za piłką, a wytrwałości i zapału może im pozazdrościć nawet dorosła reprezentacja. Mimo wysiłków małych zawodników nie wszystkie mecze przebiegały tak, jakby tego sobie życzyli.
No strategia jakoś źle wyszła.
Ale wybiegaliście za, za wolno, czy przeciwna drużyna za szybko?
Yy, my za wolno. No tak, jestem najlepszym zawodnikiem, ale no trzymam co chwilę gole, ale z Niemcami przegraliśmy.
Co ważne, piłkarzom pomagał głośny doping kibiców, których nie brakowało na trybunach i którzy zagrzewali maluchów do walki. Emocji więc nie brakowało.
Atmosfera Euro w Czerwionce Leszczynach już jest taka iście przed tym właściwym Euro, czyli preludium do ósmego czerwca, kiedy rozpoczną się Mistrzostwa Europy w Polsce. Ja się niezmiernie cieszę, że wśród naszych przedszkoli, w przedszkolu numer siedem zrodził się taki pomysł, żeby zaangażować dzieci do takich rozgrywek sportowych. Atmosfera tego spotkania pokazuje, że uczestniczą w tym nie tylko przedszkolaki, ale także rodzice, dziadkowie. Zabawa wspaniała.
Euro przedszkolaków zwyciężyła Polska. Przedszkole numer trzy w biało-czerwonych strojach rozgromiło swoich rywali. Królem strzelców został ich kapitan Dawid Kamiński, który wbił aż dwanaście goli. Na drugim miejscu plasowała się Portugalia z przedszkola numer siedem, a za nimi Niemcy z szóstki. Gminny konkurs o Puchar Burmistrza dla najlepszego czytelnika Biblioteki Szkolnej zgromadził w Szkole Podstawowej w Stanowicach mistrzów czytania z terenu gminy i miasta Czerwionka Leszczyny. Kolejna edycja konkursu odbyła się w ramach kampanii społecznej Cała Polska czyta dzieciom.
My musimy też dzieci do tego zachęcać i mimo tego, że wydaje się, że komputery są, komputery są w ofensywie, to ta książka pisana chyba nie umrze.
W tym roku do konkursu przystąpiło dziewięć zespołów ze szkół podstawowych w dwóch kategoriach, klas jeden trzy i cztery sześć. Przygotowany przez organizatorów konkurs składał się z trzech etapów. Pierwszym był test pisemny.
Pierwsza część tego konkursu czytelniczego była testem sprawdzającym wiedzę uczniów o takich podstawowych lekturach, książkach znajdujących się w bibliotekach szkolnych. Były tu więc i wierszyki, i lektury, i też takie książeczki, które dzieci mają czytać dla przyjemności.
Były też zadania ustne, lustrzanka tytułu książki oraz dokończenie historii bohatera utworu. Jak się okazuje, dzieci wykazały się ogromną wiedzą czytelniczą.
Bardzo dużo dzieci czytają. E, okazuje się, że Znają autorów, tytuły książek, potrafią wskazać, który tytuł był błędny, który był dobry, wskazują bohaterów. No i to jest takie pocieszające, że dzieci czytają nie tylko te modne książki, ale takie, które też znam z czasów swojego dzieciństwa.
Pomiędzy poszczególnymi zadaniami konkursowymi zaprezentowali się młodzi artyści z grupy teatralnej Zespołu Szkół numer dziewięć przygotowani pod kierunkiem Agnieszki Wowry oraz uczniowie Szkoły Podstawowej Stanowice z inscenizacją utworu Rzepka. Najlepszą wiedzą czytelniczą w kategorii klas jeden trzy wykazały się Alicja Płonka z Zespołu Szkół numer jeden, Natalia Czyż ze Szkoły Podstawowej numer osiem, Magdalena Marek z Zespołu Szkół numer trzy, Magdalena Winch ze Szkoły Podstawowej numer trzy. Natomiast w kategorii klas starszych laureatkami konkursu zostały Maria Jąderko ze Szkoły Podstawowej w Stanowicach, Aleksandra Woźniak z Zespołu Szkół numer jeden i Adrianna Kurpanik ze Szkoły Podstawowej z Przegędzy. piętnastego maja w Miejskim Ośrodku Kultury odbył się piąty powiatowy międzyprzedszkolny przegląd teatralny. Pomysłodawcami i organizatorami przeglądu są wychowawcy i dyrekcja przedszkola numer jeden.
Taka inicjatywa z tym przeglądem pojawiła się już pięć lat temu. W naszym przedszkolu właściwie już od dwa tysiące piątego roku działa kółko teatralne. Nauczycielki napisały taki program własny z tego zakresu i po prostu realizują przedsięwzięcia.
Co roku organizatorzy zapraszają do udziału przedszkola z całej gminy oraz spoza niej. Tak więc w tym roku do Czerwionki przyjechali także mali aktorzy z Żor i Jejkowic. Każde przedstawienie było inne, ale każde ciekawe i doskonale przygotowane na długo wcześniej przed przeglądem.
Dzieci przygotowują na bieżąco, także od początku roku szkolnego kilka przedstawień mają w zanadrzu i później według dzieci te, które się albo spodobają najbardziej, albo tematycznie, to wtedy tak to wygląda właśnie z pokazaniem przedstawienia.
Zresztą sami mali aktorzy przyznawali, że wiele pracy włożyli w przedstawienie.
Trenowaliście długo?
Tak.
Jak wyglądały te próby?
No, bardzo dużo ich było.
Ciężkie to były próby?
Tak.
Takie przeglądy dają radość, dobrą zabawę, a jednocześnie przygotowują małego widza do odbioru sztuki teatralnej w przyszłości, a poza tym promują przedszkola, zapewniali organizatorzy. Dokładnie dwadzieścia pięć lat temu na jednym z większych osiedli w Czerwionce Leszczynach, osiedlu Jana Pawła drugiego, otwarto nowiutkie przedszkole.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku po raz pierwszy specjalnym drzwi, y, kluczem otwarliśmy drzwi do naszego przedszkola.
Od tamtej pory codziennie przez drzwi placówki przychodziły przedszkolaki. Łącznie mury przedszkola opuściło tysiąc trzysta trzydzieści absolwentów. Placówka od początku istnienia była jedną z nowocześniejszych w gminie. Z zewnątrz się nie zmieniła, wypiękniało jednak jej wnętrze. Wzbogaciła się też oferta edukacyjna dla przedszkolaków. Oferujemy prócz zajęć obowiązkowych także dodatkowe, wyjaśnia dyrektor Gabriela Grochla, która szefuje przedszkolu od początku jego istnienia.
Czyli rytmikę, język angielski, dogoterapię. W naszym przedszkolu są też oddziały integracyjne dla dzieci niepełnosprawnych.
Podczas jubileuszu goście mogli się przekonać, jak placówka edukuje maluchy. Nie zabrakło bowiem występów artystycznych przygotowanych przez wszystkie grupy przedszkolaków. Tutaj czujemy się dobrze, przyznawały przejęte obchodami maluchy. A co najbardziej lubisz robić w przedszkolu?
Bawić się. Uczymy się dużo fajnych rzeczy.
Oczywiście nie zabrakło podczas obchodów kwiatów, gości, życzeń i imprezy urodzinowej.